Cześć, witajcie, tutaj ja, rycerz158. Kolejny odcinek Gothica 2. Noc Kruka. Jestem zmęczony. Wybaczcie. O, i dzięki ci, Mister Szynki 1080. Nie wiem, gdzie jest Lester. No naprawdę nie wiedziałem, kurde, gdzie ten Lester, kurde, jest. Żeby mi to powiedziałeś. Świadomie w filmie. Oj, wielki, i przez to wielkie dzięki. To! Poczekajcie, ktoś zadzwonił do furtki. Nie kto to kompletnie, więc... Dobra, już jest po cięciu i ze mną jest!
Kuba! Kolejny odcinek.
No tak. Ma. Dobra, ta będzie oslo, bo tutaj... A tutaj jak naciśnie 2. Dobra, tu uwaga, tutaj będą możliwe jakieś potwory. Chyba, już nie pamiętam z filmu. Szymon też nagrywa te. Mister Szynki też to nagrywa. Ciemny grzyb. Goblin to... O. Trochę złota miał jednak. Jakby co, wyciągam to. Poczekajcie, uwaga. Najpierw idę tutaj. Boję się trochę.
No. Ciekawe, co będzie dalej.
Ja też się boję troszkę. Tak chodzić po tych O mnie, pewna bestia idzie! Nie, ja się jej boję, się jej boję! Ona mnie zaraz zabije chyba! Oj!
Uważaj.
Ale się zbagowała.
No.
Nic tu nie ma.
Nie ma. O, zwój. Mikstura. Mikstura. Musimy coś zjeść.
Miksturę. O, dobra, całe życie mnie. O, jakaś kolejna, kurde, polna przyszła bestia, co nie?
No.
Ole, ona zabiera mi, kurde! Za mnie zabije! Zabiła mnie! No kurde. Dobra, no to cięcie, przyjdę do tego momentu, dobra. Kurde. Dobra, już! Jeszcze mi się wczytuje. O, już się wczytało, co nie, Kuba?
No.
O, jaki ładny wodospad, brzydki wodospad, jak na to... A ta gra nie jest taka młoda, więc wybaczmy jej tą
No i znów wchodzimy do tej mrocznej jaskini.
jaskini. To ja się boję. O, widzisz, nawet mi kawałka nie zabrał.
No.
<laughs>
Zdziwiony jestem.
Ja to już warta w Gothica to ja grać nie umiem. <coughs> Oj. Dzisiaj moje...
Co tu jest?
O, dwa gobliny, aż trzy! Ja się boję. Zapiszę. Cięcie. Dobra, już, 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 już. A! O ja, nie, nie, nie. Ja się boję, ja się boję, ja się boję. Nie, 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 ja się boję, ja się boję. Kolejny... O kurde. To swoją lagą mnie biją, ja mam taką samą broń. Techik lagę, bo zebrałem. O kurde, nie! Co mam robić? Nie wiem. Kurde, mam...
Zabij ich.
Jak? Nie! Dobra, witajcie, tutaj ja. To jest 158! Ja się boję, bo za mnie goblin zabije, ale co tam? Tak, i muszę szybko naciskam. Żeby iść w tył. Czy mi się jeszcze nie... O, tutaj zapisałem. O kurde, kurde, mnie biją, kurde. O kurde. O kurde. Może laga później... O, ciemny grzyb. Ciemny grzyb, a ten złoto. Nie, ten tylko laga, kurde. Tak, coś wypiję. Aha. Tak.
Jakby co, to ja idę teraz. Tutaj. Coś będzie. Jak ja się boję, tym razem już bez kolegi. A, tutaj jest wejście, no tak. Bez kolegi, bo sobie poszedł. Szedł już musiał iść. No i... Dobra. Mleczko. O. Jakby co. To mam swoją lagę. Jakby co, to... O, co to? Deszcz pada. Chyba. Jej, deszcz chyba pada. Kurde. Dobra. Młody wilk. Dobra.
To naprawdę ty? Człowieku, jak się cieszę, że cię widzę!
Sobie pogłośnie trochę słuchawki, poczekaj.
Lester? Skąd się tu wziąłeś?
To ci dopiero niezła historia. Po upadku bariery przez długi czas błąkałem się po okolicy, nie wiedząc, co ze sobą zrobić. Przez kolejne kilka dni przedzierałem się przez lasy, aż wreszcie znalazłem tę kotlinkę. Diego, Milten i Gorn nadal są w Górniczej Dolinie. Tak mi się w każdym razie wydaje.
Co ci się stało?
Po upadku Śniącego całe bractwo wpadło w szał. Bez swojego pana nie wiedzieli, co mają robić dalej.
A ty, co z tobą?
Ze mną było podobnie. Miałem koszmary, nawet halucynacje. Ale gdy tylko jako tako doszedłem do siebie, dałem nogę. Raz wydawało mi się nawet, że widzę wielki cień rzucający się na grupę uciekinierów i spowijający ich w wielkiej chmurze ognia. Przez moment myślałem, że mam przed sobą smoka.
Widziałeś coś jeszcze?
Śniący chyba był w Gothicu 1, tak sądzę.
Nie, na wszelki wypadek wziąłem nogi zapas.
Zmierzam do Khorinis. Co wiesz o tym mieście?
Khorinis? Miasto jak miasto, tyle że portowe, nic specjalnego. No, czemu pytasz?
Muszę się skontaktować z paladynami, którzy podobno tam przebywają.
<laughs> Czyżby? Niesamowite. Tak jakby ktoś taki był w stanie w ogóle dostać się do miasta, nie mówiąc już o spotkaniu z paladynami. <laughs>
Jakieś rady co do sposobu dostania się do miasta?
Owszem, <laughs> jakiś czas temu pracowałem dla starego alchemika imieniem Konstantino. Ma pewne wpływy we władzach miejskich i nakazał strażnikom przepuszczać osoby, które chcą mu sprzedać rzadkie zioła. Cała sprawa jest dość prosta. Nazbieraj okolicznego zielska i udaj, że pracujesz dla Konstantina. To powinno wystarczyć. Pilnuj tylko, żeby zielsko nie było całkowicie przypadkową kolekcją. Strażnicy nie są może zbyt mądrzy i nie znają się na alchemii, ale to, co przynosisz, musi dobrze wyglądać, inaczej cię nie przepuszczą. Powinno do tego wystarczyć 10 sztuk jednej rośliny.
Dzięki za radę. Jak długo się tu ukrywasz?
Trochę pogadamy z tym Lesterem.
Nie wiem dokładnie. Może tydzień.
A już się zamykam.
Ale jest jeszcze coś. Kiedy tu przybyłem wieczorem, spojrzałem na szczyt tej góry i było tam tylko kilka drzew. Ale jak się obudziłem następnego dnia, stała tam wieża. Mógłbym przysiąc, że wcześniej jej nie było. Od tamtej pory nie ruszam się stąd na krok.
Masz na myśli wieżę Xardasa? Wiedziałem, że jest potężna, ale stworzyć magicznie taką wieżę?
Xardas, ten nekromanta? To on mieszka w tej wieży? Nie wiem, czy mi się to podoba.
Spokojnie. To on wyciągnął mnie ze świątyni Śniącego. Jest po naszej stronie.
Musisz porozmawiać z Xardasem o tym cieniu. To może być coś ważnego.
Myślisz, że sobie tego nie ubzdurałem? Myślisz, że naprawdę widziałem...
Smoka, tak.
Znowu siedzisz w tym wszystkim po uszy, co?
Może nie aż po uszy. W każdym razie jeszcze nie.
Cóż, w porządku. Jeśli to takie ważne, pójdę z nim pogadać. Ale jeszcze nie teraz. Najpierw muszę trochę odpocząć. Ciągle jestem wyczerpany po ucieczce z kolonii. Widzę, że znów coś kombinujesz. Spotkamy się u Xardasa.
To tyle na ten odcinek, mam nadzieję, że był dość długi. A w następnym odcinku pozabijamy trochę rzeczy. No i pozabijamy trochę potworów, pogadamy, może pójdziemy nawet do miasta, więc trzymajcie się, do zobaczenia i...